Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz. Po nich możemy spodziewać się gry z kontry, nie uważasz, Jacku?
Z pewnością to ich ulubiony sposób gry. Niekoniecznie wychodzi im gra z wykorzystaniem 1000 podań, ale mają wszystko, co konieczne, by odebrać piłkę przeciwnikom i skarcić ich w szybkim ataku. Potrafią to robić jak mało kto.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
I ruszyła pierwsza połowa. Frank Tudor. Tomasz Petraszek. Zoran Arsenić. Arsenić. Tomasz Petraszek. Dobra, teraz poszła piłka. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Może nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Zoran Arsenić. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Częstochowianie dostają rzut wolny. Zespół przyjeżdża tutaj jako drużyna, która zdobyła najwięcej bramek w lidze. Ciekawe, czy dziś poprawią te świetne statystyki.
Rzeczywiście ta drużyna robi pod przeciwną bramką to, co chce. Decydująca jest pewność siebie, która zapewne dziś też znajdzie przełożenie na gole, nawet w meczu wyjazdowym.
Piłkę przechwytują rywale. Patryk Kun. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Odebrana piłka po tym znakomitym ślizgu. Doskonałe wejście. Jest dużo miejsca na skrzydle. Czy wykorzystają to piłkarze Radomiaka? Gwizdek. Mamy rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Nici z tej centry, bo na wysokości zadania staje bramkarz. Patryk Kun. Ivi Lopez. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę. Rzut wolny dla Rakowa. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. I ostatecznie nic z tego nie wyszło. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Tudor. Arsenić.
Dobre podanie ponad głowami. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Czyli tym razem rzut wolny rozegrany na krótko. Jak to nie wpadło? Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale czasem ma się po prostu pecha.
Oj, strata piłki, będzie okazja. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
I strzał na bramkę. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Podanie do Patryka Kuna. Źle, nadal jest niebezpiecznie. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Próbuje szczęścia. Udana interwencja bramkarza. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
Prowadzą zatem 1-0. Dobra, teraz poszła piłka. Szansa na remis! Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była 100, co ja mówię, 200-procentowa okazja.
Tudor. Arsenić. Petraszek. Patryk Kun. Teraz może być groźnie. Gol! Brawo Raków! Odjeżdżają rywalowi na dwie bramki. Znakomity występ.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
No to mamy 2-0. Świetnie to zablokowali, nic z tej wrzutki nie będzie.
Doping na trybunach się wzmaga, przegrywają dwoma golami, ale teraz szansa na złapanie kontaktu z rywalem.
Za nami pierwsza połowa meczu. Raków zrobił swoje. Prowadzi w tym spotkaniu. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Mateusz Wdowiak. Raków ma sporo przestrzeni w bocznej strefie boiska. Fran Tudor. Dobrze, teraz blokowana piłka, ale trzeba się jej szybko pozbyć. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Nic z tego, piłka jest w rękach bramkarza. Tudor. Ivi Lopez. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Proszę Państwa, to już 3 gole przewagi. To już podchodzi pod znęcanie się nad drużyną przeciwną.
Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0. Przerwany ten atak? Offside. No ale sędzia był blisko. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Raków okazuje się dziś zespołem, któremu trudno odebrać piłkę. Bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki? Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to strata gola w tym momencie nie jest zagrożeniem.
Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu. Piękna teraz piłka do przodu. Jest szansa, uderza. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Co zrobi teraz Cebula? A teraz Mateusz Wdowiak. Jest strzał. Dobra interwencja, strzał gorszy. Jean Carlos. Ładnie teraz grają piłką, czekają na okazję do zadania właściwego ciosu. Centra posłana w pole karne, jest groźnie. Nie, nie będzie z tego bramki. Fran Tudor. Cebula. Zagranie w pole karne. Nie wierzę! Nie wierzę! Piękne uderzenie! Takich bramek nie ogląda się często. Dla takich bramek wymyślono ten sport.
Fantastyczna akcja. Gole takie jak ten trafiają potem do kompilacji najbardziej efektownych bramek sezonu.
Ależ to jest popis jednego zespołu. Postawę drugiej ekipy najlepiej przemilczmy. I co teraz? Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Daleka piłka z rogu. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia, piłka prosto w ręce.
Zoran Arsenić. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Szanują teraz piłkę, wymieniają podania. Zyskują na czasie. Dobre podanie, może być groźnie. Od nowa będą musieli konstruować akcję. Zoran Arsenić. Fran Tudor. Łatwy strzał do zablokowania. Jean Carlos. Arsenić. Wdowiak. Tracą piłkę częstochowianie. Wymierzył teraz pięknie to zagranie. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Do końca zostało już tylko 5 minut. Oj, to nie był atak na piłkę. No, powiem ci, że sędzia podejmuje teraz kontrowersyjną decyzję. Taki faul zasługuje oczywiście na kartkę, tyle tylko, że mogła to być od razu kartka czerwona.
To był taktyczny faul obliczony na zatrzymanie niebezpiecznej szarży na bramkę, a przepisy są w tej kwestii jasne i przewidują za takie numery natychmiastowe odesłanie do szatni, ale może sędzia wie, co robi.
Proszę, nie dość, że obronił ten strzał z wolnego, to jeszcze utrzymał piłkę przy sobie. Brawo! Arsenić. Jean Carlos. Tudor. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Dośrodkowanie w pole karne. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Powiększają przewagę 5-0. Koniec meczu, proszę Państwa. Raków schodzi dzisiaj z murawy zwycięski.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans stronie przeciwnej. Piękny popis strzelecki drużyny, która dysponuje obecnie najlepszym atakiem w całej lidze. Aż chce się oglądać i mam nadzieję, że ta drużyna zachowa ten styl do końca sezonu.